Cześć! Gościem dzisiejszego odcinka będzie Toyota Hilux. Możliwe, że pamiętacie, ale Hilux gościł w naszej redakcji mniej więcej 2 lata temu. Pomyślicie, o czym zatem można tutaj jeszcze opowiadać. Wersja, która stoi koło mnie, to edycja specjalna wypuszczona na polski rynek z okazji 50-lecia istnienia tego modelu. Różni się ona przede wszystkim wyglądem z przodu. Mamy tutaj inny grill oraz zderzak. Toyota mówi, że taki wizerunek zarezerwowany jest póki co tylko dla edycji limitowanych. Co dalej? Orurowanie z przodu oraz przy progach. Dodatkowe oświetlenie LED, które potrafi zamienić noc w dzień. Dodatkowo znajdziemy też emblematy w środku, jak i na zewnątrz oraz zamykaną przestrzeń bagażową. Poza tymi wszystkimi wyróżnikami Toyota Hilux w tej wersji nie różni się niczym innym od wersji nielimitowanej. W terenie jeździ tak samo, po szosie również, dlatego aby ten odcinek nie był dla Was zbyt monotonny, pojawi się w nim jeszcze jeden specjalny gość. Wyjątkowym drugim gościem tego odcinka jest Gosia i jej RAV4. Bardzo możliwe, że kojarzycie Gosię z jej kanału na YouTubie. Gosiu, powiedz, czym się zajmujesz na co dzień i o czym jest Twój kanał?
Na co dzień zajmuję się m.in. prowadzeniem kanału Przygodowa TV. Może nie robię tego zbyt regularnie, ale co jakiś czas pojawiają się tam jakieś treści. No i pracuję też jako archeolog.
Patrząc na Twój samochód, to można się spodziewać, że to jest Twoje narzędzie pracy.
Tak, dokładnie, bardzo, bardzo przydatne <laughs> narzędzie pracy. Używam go zarówno wtedy, kiedy kręcę swoje odcinki, jak również wtedy, kiedy pracuję na wykopaliskach.
Z tego co kojarzę, to ten model ma napęd na 4 koła. Czy często zdarza Ci się z niego korzystać?
Tak, bardzo często, dlatego że bardzo często jeżdżę po różnego rodzaju bezdrożach, drogach gruntowych, gdzie jest mnóstwo błota, dziur, także ratowało mnie to z opresji <laughs> niejednokrotnie. To jest rocznik 2001, także swoje lata ma i 2.0 benzyna. Szukałam czegoś, co sprawdzi się zarówno w mieście, jak i w terenie, także szukałam niewielkich terenówek. Stwierdziłam, że to jest to, czego szukam.
Czy miałeś okazję kiedyś jeździć czymś większym, na przykład czymś tego pokroju?
Miałam okazję jeździć dużymi suwami, ale raczej okazjonalnie.
To dzisiaj będziesz miała kolejną okazję i ciekawi jesteśmy Twojego werdyktu. Jakie jest porównanie wrażeń z jazdy Toyotą RAV4 i Toyotą Hilux?
Toyota Hilux na przestrzeni lat bardzo się zmieniała i wyznaczała standardy w swojej klasie. Stała się symbolem auta pracującego. Przemyślane i trwałe rozwiązania nie są tylko efektem komputerowych symulacji oraz informacji zwrotnych płynących od klientów, którzy rzadko wykorzystują swoje auta w 100%. Od 2012 roku Toyota jest obecna w rajdzie Dakar. Ekstremalne doświadczenia sprawiły, że w 2016 roku ponad 40% aut, które dojechały do mety, były spod znaku Toyoty. Jednym z modeli, który obecnie bierze udział w rajdzie Dakar, to właśnie Hilux i bez względu na wyniki to już sam udział daje porcję ogromnych doświadczeń, które można później wdrożyć do seryjnej produkcji, aby samochody, zwłaszcza pracujące, dalej mogły wyznaczać standardy niezawodności i trwałości. Jak ci się wsiadało do tego samochodu? Bo na pewno jest wyżej niż w RAV4.
Zdecydowanie wyżej. Wsiada się dosyć niewygodnie, jeśli ktoś jest mojego wzrostu, jeśli mam być szczera.
Fotele w prądzie, także jest luksusowo.
Do góry się go nie da, co?
Da się. Tutaj trzeba powiedzieć o tym, skąd wzięła się w ogóle nazwa Hilux, mianowicie kiedy ten samochód został zaprezentowany w 1968 roku. Hilux to był skrót od Highly Luxurious. Także no, można się pławić tutaj w luksusach, są podgrzewane fotele, chociaż teraz nie jest to nic wyjątkowego. Mamy automatyczną klimatyzację, tempomat, radar, który na przykład zapobiegnie kolizji, kiedy ktoś przed nami zahamuje, skóra, także.
Wygląda luksusowo, <laughs> jeśli chodzi o auto terenowe.
Czy byłaś kiedyś w takim terenie jak tutaj?
Aż takim nie, przyznam szczerze, dlatego że zdaję sobie sprawę z tego, że moje auto jednak ma ograniczenia, jeśli chodzi o teren. I dopóki nie wsiadłam do tego <laughs> auta, przyznam szczerze, że sądziłam, że mam dosyć dobrą terenówkę, ale teraz jednak widzę, że nie ma nawet co porównywać.
Hilux podniósł poprzeczkę.
Podniósł poprzeczkę <laughs> bardzo. A! Przepraszam.
Oj tam, oj tam. <laughs> Też mamy kawał rury z przodu, ona trochę utrudnia takie podjazdy, zjazdy.
Ale ładnie, ładnie sobie radzi, naprawdę.
Jestem pod dużym wrażeniem, że nie boisz się jazdy takiej w takich warunkach, mimo że jesteś za kierownicą tego auta po raz pierwszy. Mam wrażenie, że jak wsiadłaś, to od razu go poczułaś.
Mogłabym się przyzwyczaić do niego. <laughs> Tak to ujmę. Bo w moim jest tak, że jednak jest ta obawa, że stanie na środku i już nie ruszę nim.
Że się zagrzebie, zakopie.
Dokładnie, a tutaj jednak to jest zupełnie inna bajka.
A zdarzyło ci się tak w twoim samochodzie, że gdzieś wjechałaś w jakiś taki grząski grunt i po prostu nie wyjechałaś z niego?
Nigdy mnie nie zawiódł na tyle, żebym po prostu ugrzęzła i musiała iść po przysłowiowy traktor. <laughs>
Tak, a mówi się, że im lepsza terenówka, tym dalej po traktor.
Tak, dokładnie. No myślę, że on by spokojnie w dużo cięższym terenie dał radę.
Chociaż myślę, że <clears throat> też osoby, które kupują ten samochód, to też nie chcą go raczej tak eksploatować w mega ciężkim terenie.
Mhm.
Bo widziałem, że w twoim samochodzie jest automatyczna skrzynia. To jest przypadek czy świadomy wybór?
To jest świadomy wybór, dlatego że szukałam zdecydowanie automatu, a wzięło się to stąd, że miałam wcześniej do czynienia z autem, z automatyczną skrzynią biegów i tak się już przyzwyczaiłam do tego, że stwierdziłam, że nie chcę wracać do manualnej.
Pamiętasz, jaką masz moc w swoim samochodzie?
Tak, 150 koni.
To jest dokładnie tyle samo, co tutaj.
Poważnie?
No,
Jestem zaskoczona, bo myślałam, że jest więcej.
to może być takie trochę uczucie złudne, ponieważ diesel, bo tutaj mamy silnik diesla, sam w sobie ma troszkę wyższy moment obrotowy, więc może to być też takie wrażenie.
Aha. Mhm.
A jeszcze jedziemy w trybie eco, bo skrzynia pracuje w różnych trybach. Możemy włączyć power mode.
Mhm.
To niestety nie będzie skutkowało tym, że zaczniemy zwijać asfalt, ale reakcja na dodawanie gazu będzie na pewno bardziej wyczuwalna.
Zaraz sprawdzimy. No nie, nie zwija <laughs> asfaltu zdecydowanie. Myślę, że to auto fajnie by się sprawdziło na dłuższe wyjazdy. Jednak komfort tego, że można do niego naprawdę sporo zapakować, no jednak jest większy niż moja Toyota.
Zmieściłyby się dodatkowe pary butów z tyłu.
<laughs> Brudnych, ubłoconych butów.
Co prawda jeszcze nie mieliśmy okazji podjechać pod sklep i zaparkować tym samochodem, ale czy widzisz się w takim aucie na co dzień, jak teraz poznałaś jego takie walory podczas jazdy w terenie i teraz na drodze, czy chciałabyś taki mieć do codziennego użytku?
Powiem Ci szczerze, że wsiadałam do tego auta z nastawieniem, że raczej nie, dlatego że jest zbyt duże, jeśli chodzi o moje potrzeby, zwłaszcza jeśli chodzi o poruszanie się po mieście. Natomiast im dłużej nim jadę, tym bardziej się do niego przekonuję. Jednak kwestia gabarytów to jest coś, do czego można się przyzwyczaić. Więc w moim przypadku byłby to wybór pomiędzy wygodą jazdy w terenie, a wygodą jazdy po mieście. Z czegoś zawsze trzeba zrezygnować jednak. I w tym wypadku przeważyłaby jednak wygoda jazdy w terenie.
Ile nowych, ciekawych miejsc mogłabyś zaprezentować wówczas na kanale, kiedy miałabyś możliwość dojechania w cięższy teren?
No właśnie, <laughs> tak. Chociaż powiem Ci szczerze, że jeszcze nie było takiego momentu, kiedy na przykład nagrywałam i moje auto nie dałoby rady wjechać gdzieś, gdzie bardzo potrzebowałam. Także na razie jeszcze mnie nie zawiodło. Natomiast jest to też taki komfort psychiczny, że wiesz, że twoje auto da radę w trudnym terenie, nie musisz się o to martwić. Zwłaszcza kiedy jeżdżę sama w różne dziwne miejsca, czasami na przykład w nocy.
No to jest to tak.
A nie boisz się? Nie miałaś nigdy sytuacji niebezpiecznej?
Miałam kilka sytuacji niebezpiecznych, zwłaszcza jedną, natomiast jednak chęć przeżycia przygody jest dużo silniejsza. Wygrywa ze strachem.
Mam nadzieję, że twoi widzowie to doceniają i dają dużo łapek w górę.
Tak, mam świetnych widzów. Czuję, że buduję jakąś społeczność ludzi, którzy rzeczywiście są zainteresowani historią, archeologią i bardzo dobrze się z tym czuję, że mogę być tego częścią.
Jaka była najciekawsza rzecz, którą znalazłaś podczas pracy na wykopaliskach?
Najciekawsza to zdecydowanie biżuteria z brązu, także sprzed ponad 2000 lat.
Trafiłaś kiedyś na jakiś niewybuch? Bo to często się chyba zdarza podczas takich prac.
To były moje pierwsze wykopaliska w życiu i trafiliśmy na moździerz.
To idealny początek.
Ciekawie. <laughs> Idealny.
Wybuchowy, można powiedzieć.
<laughs> Tak, ale bardzo dobrze wspominam te wykopaliska i nie żałuję udziału w nich.
Cóż mogę powiedzieć na koniec? Życzę Ci, żebyś spełniła swoje motoryzacyjne marzenie, abyś miała samochód, który będzie jeszcze dzielniej towarzyszył Ci w Twoich zawodowych i prywatnych wyprawach. I mam nadzieję, że dzisiejsze spotkanie z Toyotą Hilux może, kto wie, w przyszłości przybliży Cię do zakupu.
Na pewno się nad tym zastanowię. Bardzo się cieszę, że mogłam przetestować to auto. Na pewno trochę mi to otworzyło oczy na to, że wcale nie ma się co bać tak dużych gabarytów, nawet w mieście. Bardzo mi się podoba ogólnie jazda w terenie, w mieście też. Także kto wie, może się skuszę kiedyś.
Toyotę w limitowanej edycji można kupić już za 199 tysięcy złotych, ale pamiętajmy, że jest to już najwyżej wyposażona wersja, więc raczej na pokładzie niczego nam już nie zabraknie. Nie powinno nam też zabraknąć satysfakcji, że jeździmy ikoną samochodu pracującego, który według danych producenta do 2016 roku sprzedał się w liczbie ponad 18 milionów egzemplarzy na całym świecie. Początkowo był produkowany tylko w jednej fabryce w Japonii, a wraz ze wzrostem zainteresowania tym modelem produkcja przeniosła się do 13 innych fabryk na całym świecie. To wszystko może dawać właścicielowi poczucie, że Toyota wie, o co chodzi w pick-upach, dlatego tym bardziej jest pewne, że dojedziemy do celu. W tym roku Toyota swoim udziałem w rajdzie Dakar udowodniła, że zbieranie tych doświadczeń nie poszło na marne. Zespół, który zdobył pierwsze miejsce, jechał Hiluxem. To pierwsze zwycięstwo Toyoty w tym ekstremalnie ciężkim rajdzie. Aby to uczcić, Toyota przygotowała aktualnie kolejną limitowaną edycję modelu Hilux. Wersja Dakar również odbiega wyglądem od standardowej, jest dostępna w limitowanych kolorach, zbudowana jest na najwyższej wersji wyposażenia oraz ma dużo wyróżniających ją akcentów. Jedno jest pewne, osoby decydujące się na zakup tej wersji raczej będą wyróżniać się na ulicy.